Widać, jak pięknie wybijają młode listki.
Pani Teresa jest szczególnie dumna ze swojej palmy.
Bo stare są troszeczkę chorowały, ponieważ była przesadzana, a teraz już zaczyna mieć nowe pędy.
Znów jest ozdobą ogrodu, jednego z najpiękniejszych na osadzie Jana. To efekt pomysłowości, wytrwałości i ciężkiej pracy.
W ogrodzie trzeba stale coś zmieniać. Nie ma tak, żeby to stało tak non-stop, nie, do jesieni.
I nie zawsze efekt spełnia oczekiwania. Wcześniejsze kompozycje były bardziej imponujące, ale te róże po prostu potrzebują więcej czasu.
To był. Ja o 7 jestem w ogrodzie, to już ten pierwszy przegląd robię. Komu trzeba, temu dolewam. <laughs> W południe ta sama historia, sprawdzać, to zależy od pogody.
Tak piękne kwiaty zobaczyć można już nie tylko w ogrodach. Powoli kończą się czasy betonowych balkonów.
Było to wręcz tragicznie. Na balkonach były stare meble, nocne lampki, tarki, wanny cynkowe. No, sprawiało to okropny widok.
A dziś obok anten, rowerów, leżaków, prania czy reklam pojawiają się zachwycające kompozycje kwiatowe. Niektóre są prawdziwymi osiedlowymi perełkami.
Nie tak byle posadzić, tylko wszystko musi być skomponowane kolorystycznie i powiedzmy daje mi to ogromną radość, bo widok z tego balkonu.
Jest dokładnie taki efekt wart włożonego wysiłku, a podobnych balkonów przybywa. Organizatorzy konkursu wyliczyli, że jest ich ponad 300 i coraz trudniej wybrać ten najpiękniejszy.
Pelargonie, sulfinie, gazanie, wszystko, co jest na tym balkonie. Zakryty cały balkon, żeby mąż miał taki ogródek.
Bo przynajmniej przyjemnie jest i z zewnątrz, i posiedzieć wieczorem, jak się to mówi, na balkonie wśród kwiatów, a nie betonów. Nie?
Takim nastawieniem balkonowi ogrodnicy zarażają swoich sąsiadów. Do tego dochodzi efekt rywalizacji w konkursie.
Bierzemy pod uwagę i wygląd balkonu, i balustrady, i okna, jakie są, czy są, załóżmy, jeszcze dawniej nie było plastikowych, to były malowane. Wszystko braliśmy pod uwagę.
I z czasem udało się zmienić charakter całego osiedla. Jest bardziej kolorowo i po prostu przyjemniej.